I like you, you know not win.
Okay.
You not win.
I love you too.
O, widzisz, nawet zaakceptował, bo nie powiedział sprzeciwu.
Kochacie się.
Nie wiem, czy to jest nagrane.
Zwalam na dymomierz, na rozjebanie dymomierza.
Napisałem protest, bo mnie federacja o to poprosiła, żebym oficjalny sam protest złożył, więc złożyłem.
Pozdri królu.
Nie, dalej, dalej, rudy, rudy gej. Nie wycofuję się. <laughs> Nie no, już tam nigdy nie będzie, nie mam do chłopa nic. To, że nie wytrzymywał presji, to luz. Zresztą widzieliście w walce, więc wiem czemu jakby nie wytrzymywał presji.
Kasjo.
Bombel, oby tym bardziej Boxdel się nie okazał jakby, to test mój jakby leciał teraz. Oby Boxdel nie okazał się chorągiewą, bo jak chce więcej dobrze, wszędzie dobrze, czyli u mnie i u Pałki i u federacji, to to nie jest dobre zachowanie.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego.
No zobaczymy.
Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Jak będzie chciał wszędzie dobrze, no to na pewno na tym dobrze nie wyjdzie.